Dobrze, no to jak było <laughs> w tych Stanach?
Super, jak zawsze. Fajnie, dla mnie to jest zawsze przygoda. No i lubię się ścigać, lubię jeździć, lubię się spotykać z ludźmi, a tam spotykam tych ludzi, którzy tak samo są sfiksowani na punkcie kolarstwa, ultrakolarstwa jak ja.
Mówisz jak zawsze, ale ile razy już byłeś na tym wyścigu 24 godziny?
Na tym konkretnym wyścigu w Sebring to był mój drugi start.
Mhm. Ale w Stanach nie pierwszy raz.
Nie, czwarty raz, dwa razy właśnie na tym wyścigu, raz w wyścigu Jacksonville Key West, czyli Florida 500, no i kultowy Race Across America, czyli z Los Angeles mniej więcej do Nowego Jorku 5000 kilometrów.
Jak przygotować się do takiego wyścigu, w którym jedzie się 24 godziny na dobę praktycznie non-stop?
No to jest <laughs> przede wszystkim to trzeba mieć predyspozycję. Przygotowanie to jest jedno, a drugie predyspozycje. Trzeba na pewno mieć tą zdolność samoregeneracji w czasie wyścigu, dlatego że nie ma czasu na to, żeby odpocząć, żeby się na dłużej zatrzymać. Trzeba praktycznie cały czas kręcić, cały czas pedałować, więc przygotowanie, no to po prostu trzeba jeździć, przygotowywać się już dużo, dużo wcześniej, a później dać siebie wszystko przez 24 godziny.
Ale to wtedy w Szczecinie też robisz sobie taki challenge 24 godziny i jeździsz na przykład gdzieś tam przez jakiś rejon, żeby zobaczyć, ile przejedziesz, jak to jest, czy to raczej krótkie dystanse, żeby się nie przeciążać przed samym wyścigiem?
Staram się jeździć przed konkretnym wyścigiem, charakterystyka trasy jest dopasowana do wyścigu i tak na przykład jak jest wyścig powiedzmy gdzieś w górach, no to jeżdżę, staram się już szukać jakichś tam przewyższeń, górek, gdzie mogę potrenować. A akurat w tym wyścigu charakterystyka trasy jest bardzo płaska, więc na przykład jeździłem sobie po takiej pętli 15-20 kilometrowej płaskiej i to różnie w zależności, ja też pracuję, także nie za dużo tego czasu jest, ale wtedy akurat przed wyścigiem starałem sobie robić takie pętle 4, 5, 6, 8 godzin, zależy ile czasu miałem.
A gdzie tu u nas takie fajne pętle można?
U nas akurat jeździłem, taka najbardziej pętla, która mi odpowiadała, to z Blankensee w Niemczech, to z Blankensee do Pampow, potem Grünhof, Glashütte i taka pętla właśnie około 20 kilometrów była idealna. Mały ruch, cała droga cały czas pierwszym przejazdu, do tego też ten rower akurat, na którym się miałem ścigać dokładnie i tak to wygląda.
828 kilometrów w 24 godziny, czyli policzyłam sobie, jeśli pętla miała 6 kilometrów, to 138 razy dookoła, tak?
No nie liczyłem tego, ale faktycznie tak to mniej więcej wyszło. Fajnie, podoba mi się, znaczy jestem zadowolony w ogóle, dlatego że wiadomo, chciałem osiągnąć jak najwyższy wynik, ale takim powiedzmy celem to było zrobienie 500 mil, czyli to jest taki nieoficjalny klub 500. Niewiele osób w ogóle przekroczyło tą barierę, czyli przejechanie 500 mil w ciągu 24 godzin, udało mi się to. To też jest dodatkowy punkt w Pucharze Świata.
No właśnie, ale jak to jest, jak się jedzie cały czas tą trasą 138 razy? Na pewno jest to zupełnie inaczej niż jak jedziesz w Race Across America kilka tysięcy kilometrów przez ponad 10 dni, tak? Gdzie można te siły rozłożyć. Jak to wygląda tutaj? Tutaj chyba trzeba dać z siebie wszystko. Nie ma czasu na jakąś odpoczynek, drzemkę, jak z jedzeniem, jak z toaletą.
Nie, no cały czas trzeba jechać na fulla, że tak powiem. Mi też się, tak miałem takie założenie, od samego początku starałem się mieć równe tempo, nie zwalniać, trzymać swojego założonego celu, czyli tego tempa powyżej 35 na godzinę i udało się przez te 24 godziny średnią prędkość utrzymałem na poziomie właśnie 35, więc super. A jeżeli chodzi o toaletę, jest specjalny punkt, gdzie można się zatrzymać, załatwić się, przebrać nawet. No w moim przypadku akurat nie było takiej potrzeby, żeby się przebierać, dlatego że temperatura była praktycznie od tam 18 stopni do 35, więc miałem kombinezon fajny, taki skonstruowany właśnie i na ciepłą, i na zimną pogodę, więc idealnie to się wszystko spasowało.
A, w ogóle się nie przebierałeś.
Nie, nie było czasu.
Z toalety też nie korzystałeś?
No z toalety tak, ale to tylko naprawdę błyskawica i z powrotem na rower.
Mhm. A jeśli chodzi o jedzenie, 24 godziny bez niczego, no ale jak?
Nie, nie.
Siły?
Tak, jadłem też w trakcie jazdy, tak, bidon to praktycznie w ciągu dnia, no jak jest 35 stopni, więc co drugie, co trzecie okrążenie cały bidon schodził. Do tego jeszcze polewaliśmy się wodą, a jedzenie też jakieś batony, różnego rodzaju tortille, którą można było wziąć w czasie jazdy. No i raz się zatrzymałem na tam makaron z jakimś tam ryżem, czy makaron z ryżem i z kurczakiem na przykład. Taki wynalazek.
To wszystko, co żona przygotowywała, tak?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Bo to twój team, tak? Żona i córki.
Sprawdzony, pewny, godny zaufania.
Tak, i już masz to menu, jest takie określone. Wiesz, co jesz i jesz podczas jazdy, czy to zatrzymujesz się i wtedy taki posiłek?
Różnie, i tak, i tak. Tam akurat jest o tyle dobrze, że ta trasa jest naprawdę dobra i mam specjalną miskę, którą mogę sobie włożyć w kokpit kierownicy i podczas jedzenia jeść, dlatego że ja siedząc każde 2 minuty to jest kilometr na przykład, tak w dużym, dużym uproszczeniu. Więc warto nawet wolniej jechać niż stać. Do tego też, jak mówię, nawierzchnia drogi jest płaska, jest asfaltowa, więc tej miski ten makaron i ryż nie ucieka, jak na przykład na Race Across America, gdzie mi podawano tą miskę, no i tam powiedzmy po 5 kilometrach miałem już połowę jedzenia. Tam team myślał, że ja zjadłem, a się okazało, że na przykład połowę tego jedzenia już gdzieś tam na drodze zostało. Także tak to mniej więcej wygląda, ale staram się jeść jak najwięcej w czasie jazdy.
Czyli tutaj jeśli chodzi o posiłki komfortowo. A co w bidonie? Woda? Co się pije?
W bidonie na pewno nie woda, nie? Bo woda to tak, nie tylko woda, o tak bym powiedział. Woda z suplementami, woda z magnezem, z minerałami, no ze wszystkim, co może jakby wspomóc mnie w czasie jazdy.
A robisz sobie jakieś takie badania przed i po takim wyścigu? Na przykład czy to jakoś wpływa na organizm, jego wydajność, czy na lepsze wyniki krwi, czy w ogóle...
Robię badania regularnie, akurat nie może nie przed wyścigiem czy po wyścigu, ale staram się regularnie badać. Zresztą żona mnie tutaj strasznie nęka, żeby nie było jakiejś sytuacji, że jestem chory albo że niewydolny. Ale badania póki co i krwi, i serca są naprawdę w dobrym, no w perfekcyjnym <laughs> powiedzmy nawet ułożeniu, także jest wszystko ok.
Wiem, że kobiet się o wiek nie pyta, ale ty chwaliłaś się ostatnio, 50 stuknęła.
Tak, nowa kategoria
Właśnie, i jesteś w nowej kategorii pierwszy, ale drugi w klasyfikacji ogólnej.
ogólnej. Tak.
Czy w tej twojej kategorii wielu jest takich zawodników po 50, którzy startują?
Bardzo dużo. Te wyścigi akurat są różne. Jest 12-godzinny, 24-godzinny, jest wyścig właśnie 3000 czy 1500 i trudno porównywać tutaj. Dla laika pewnie się wydaje, że im młodszy zawodnik, tym lepiej, ale na przykład na Race Across America, gdzie dochodzi element snu, no to pierwsza czwórka czy nawet piątka to byli zawodnicy około 50 lat, więc ci wszyscy 30-letni jakby no nie mają jeszcze może takiego ułożenia się i możliwości tej szybkiej regeneracji.
Jakiejś natury?
No tutaj akurat się zderzyłem ze ścianą tak naprawdę z tym pierwszym miejscem. To był akurat mistrz, cały czas aktualny mistrz Stanów Zjednoczonych. Chłopak też mega, naprawdę mocny. Zresztą też kontakt bardzo fajny, może przyjedzie nawet do Polski w tym roku na Race Around Poland po moich namowach. Także cały czas jestem z nim w kontakcie. No i wykręcił średnią około 400 km na godzinę przez 24 godziny, więc to już jest po prostu kosmos. Jego wynik jest drugim wynikiem na świecie w ogóle. Także to był naprawdę fenomenalny przejazd. Też mu kibicowałem, czasami w czasie tych okrążeń mijaliśmy się, także był czas nawet na jakąś tam krótką pogawędkę. Bardzo sympatyczny, no i tak mniej więcej to wygląda, że zastanawiam się też na przykład, jak on by sobie poradził w takim wyścigu długodystansowym, dlatego że jeszcze nie jechał. On takie właśnie dwunastki, 24-godzinne, ale kibicuję mu, no i wiek tutaj nie gra roli, znaczy gra na pewno rolę oczywiście, ale nie ma aż takiego dużego znaczenia, jakby nam się mogło wydawać. Też mi już powiedział, że będzie walczył o Puchar Świata. No i ten start w Polsce też mu na pewno pomógł, dlatego że 3000 jest wyścig, który jest dookoła Polski, jest bardzo dobrze punktowany, więc być może będziemy go gościć w naszym kraju.
No właśnie, podczas tego wyścigu wrzucałeś różne filmiki, czy to twój team wrzucał i tam na jednym z nich była mowa o tym, jak już wracaliście do Polski, że wcale taka pętla, cały czas jazda wokół tej pętli nie jest męcząca, bardziej niż taka prosta trasa, na której horyzontu nie widać i nie widać końca. Jak to było? Jak to psychicznie unieść właśnie te 138 pętli Czy to jest właśnie lepsze niż taka prosta droga, którą by się jechało, nie wiem, przez 200 kilometrów czy więcej?
No też dużo właśnie pytań było na internecie i ludzie się zastanawiali, dlaczego, jak tak można wytrzymać, albo czy to jest niemonotonne. Z mojego punktu widzenia ja wolę, gdy ten krajobraz mi się zmienia. Ja wiem, że 138 km może się wydawać, że to jest w kółko to samo, ale w porównaniu do tego, co się dzieje na przykład właśnie na wyścigu takim długodystansowym, gdzie jest 100, 200, 300 km prostej i jest pustynia po lewej, po prawej stronie, nic się nie zmienia, no to jest marzenie, żeby takie okrążenia robić, gdzie te domy są, gdzie są te krajobrazy mimo wszystko się zmieniają. Nawet niech one będą monotonne, ale i tak się zmieniają. I do tego jeszcze na pustyni, w takim otwartej przestrzeni jeszcze dochodzi elementy wiatru czy jakichś deszczów, zmienna pogoda. Tutaj ta pogoda była w miarę stabilna, więc jeżeli miałbym to porównywać, gdybym to był mój pierwszy wyścig, pewnie bym narzekał, mówił, że to jest w kółko to samo, monotonia i tak dalej, ale po porównaniu na przykład Kansas czy Arizony, no to to były wakacje.
Mhm. Mówisz, że zmienia się otoczenie, ale też pora dnia i ludzie pewnie kibicujący. Jak to było? Kiedyś opowiadałeś, że jak byłeś tam w Sebring, to ludzie kibicowali, mieli grilla. Czy w tym roku też siedzieli w nocy i patrzyli, jak jeździecie?
Tak. Tak, też tak mniej więcej to wyglądało. To jest... Wyścig jest na takim osiedlu i dla tych ludzi jest to święto. Oni nawet sami zapraszają. W tamtym roku była pętla po dużej i po małej pętli, to nawet do tego stopnia, że nawet oni lobbowali za tym, żeby ten wyścig był tylko na małej pętli wokół ich domów, a nie na tej dużej, żeby ci kolarze się skupili tutaj w tym jednym miejscu. No i faktycznie przed niektórymi domami ludzie wychodzą, siedzą. Co ciekawe, wszyscy praktycznie w meleksach, bo osiedle jest dosyć duże i też jest pole golfowe, jest lotnisko samolotowe, jest tor samochodowy, więc to są osiedle, na którym ci wszyscy ludzie tymi meleksami się przemieszczają. Więc w tych meleksach to tak śmiesznie dosyć wygląda, bo garaż jest otwarty, stoją 4 meleksy, no i 3 osoby siedzą, no i pokazują tam palcem, pewnie liczą tych zawodników, porównują, jest cały czas śledzenie w internecie, więc sobie mogą porównywać. No ale tak i w tamtym roku, i w tym 3 domy to oczywiście przebiły wszystko. Jest dom oświetlony, 3 domy są oświetlone przez całą dobę. Muzyka gra naprawdę bardzo głośno, do tego są jakieś tam wizualizacje puszczone na budynki. No i już nawet po chyba godzinie drugiej czy trzeciej ci ludzie poszli pewnie spać, ale to wszystko dalej funkcjonowało.
Czyli nie szło zasnąć na pewno i nie było nudno.
Nie, nie.
No ale coś robiłeś podczas tej jazdy? Nie wiem, czy masz telefon ze sobą, jesteś w kontakcie ze swoim teamem, czy sobie coś czytasz, słuchasz muzyki, czy audiobooków, jak kiedyś wspominałeś?
No tu akurat byłem skupiony bardzo na tym, na tym wyniku, więc nie było czasu za bardzo na tą muzykę ani na audiobook. Pierwszy raz w życiu <laughs> chyba nie słuchałem słuchawek przez 24 godziny. No końcówkę, przepraszam, końcówkę już taką, tam jakieś 2-3 godziny to faktycznie tego słuchawki wziąłem. Ale coś się działo, bo było 90 osób aż i duża różnorodność tych kolarzy, bo byli kolarze na wózkach leżących, napędzanych nogami, rękoma, także 90 osób na takiej pętli to zawsze coś się dzieje. Nawet jedna osoba przede mną zasnęła, także no, miała takiego tam lekkiego dzwona, przewróciła się. Dobrze, akurat byłem blisko, więc udało mi się szybko zawrócić, zatrzymać i tam pomóc wstać. To ogólnie w ogóle w ultrakolarstwie to jest pierwsza zasada, to jest chyba też nasza pierwsza. No jedna z zasad jest takich, żeby się ze sobą nie nudzić. I tutaj faktycznie ktoś tam podjechał, porozmawiał, nie można było jechać na kole, nie można było jechać koło siebie, ale tam dopuszczalna jest jakaś tam jazda, powiedzmy 2 minuty, 3 minuty, tego oczywiście nikt nie zabrania, więc zawsze można było z kimś porozmawiać, powymieniać się jakimś tam zdaniem, więc dla mnie nie było nudy, ja bym mógł to robić w kółko.
Kolejny start, to masz jakieś plany co do tego?
No mam dużo <laughs> planów oczywiście, ja bym chciał jeździć non-stop. Tych wyścigów jest coraz więcej w kalendarzu federacji. To był drugi wyścig. W tej chwili, w ten weekend już był trzeci kolejny wyścig z Jacksonville do Key West, który w zeszłym roku wygrałem. W tym roku jednak nie udało się wystartować, musiałem wracać do Szczecina. Pierwszy był w Malezji, kolejne już są na horyzoncie. Na pewno dla mnie priorytetem będzie wyścig Mistrzostw Europy. To będzie wyścig we Włoszech, 775 km z Adriatyku nad Morze Śródziemne i z powrotem, wyścig bez wsparcia. I potem też Mistrzostwa Świata w Austrii, to będzie 2200 km dookoła tego kraju. Także te Mistrzostwa Świata i Europy to jakby priorytet, a dynamicznie mam nadzieję, że będą też jakieś inne fajne wyścigi. Destynacji jest bardzo dużo, coraz więcej. Do tego też przychodzą ciekawe zaproszenia. Teraz ostatnio dostałem zaproszenie też na przykład na wyścig w kwietniu w Indonezji, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że tych wyścigów będzie dużo.
I będzie czas na nie.
I będzie czas oczywiście.
I musisz zaplanować jeszcze wyprawę na berlińskiego kebaba z naszym zwycięzcą vouchera podczas licytacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Oczywiście, że tak.
Jesteście w kontakcie, wiem, że jak będzie cieplej, jedziecie zjeść ten przysłowiowy kebab w Berlinie. To też w planach pewnie jest.
Tak jest, do tego pochwalę się, że trasa, po której będziemy jechać, Berlin, Szczecin, Kołobrzeg, jest to trasa tutaj z programu Regio, projektowana między innymi przez marszałka. Jestem ambasadorem tej trasy, więc tym bardziej będzie mi miło pojechać właśnie tą trasą.
Pan Dominik o tym wie?
Chyba tak, tak.
Tak, jesteście już w kontakcie, tak?
Tak, tak. Cały czas jesteśmy w kontakcie.
Umawiacie się.
Wcześniej też jeździliśmy razem wspólnie na różnych zawodach i spotkaniach, także będzie na pewno super.